Cześć dziewczyny, właśnie niedawno wróciłam z pracy, zdążyłam coś zjeść, przebrać się i kręcę dla Was ten filmik, bo dostałam dzisiaj mojego Glossyboxa majowego i chciałam, żebyście były ze mną, jak będę go otwierała, żeby ktoś właśnie ze mną był, jeżeli się rozczaruje. <laughs> Mam nadzieję, że się nie rozczaruje. W każdym bądź razie jeszcze jest nieotwarty. Będę go otwierała przy Was. Nie mam pojęcia, co się znajduje w środku. Nie oglądałam ani filmików, ani nie wiem, czy ktoś pisał na blogu. No, w każdym bądź razie otwieramy. Nigdy nie wiem, jak to się otwiera, ale to chyba tak. Dobra. Otwarte. Strasznie jestem ciekawa, co w środku jest dzisiaj. W tym miesiącu. No, mamy oczywiście różowe pudełeczko takiej wielkości. Ja już mam trzy w swojej kolekcji, chyba trzy takie różowe pudełeczka. One bardzo fajnie właśnie na jakieś kosmetyki, na jakiś duperel, żeby coś przechowywać w tym pudełku. Otwieramy. Mamy tak. Oczywiście zawiązane. Rozwiązuję. <laughs> I tutaj mam. Widzę już w tej chwili, że dwie pozycje się powtarzają. Z tym, że to są inne kosmetyki, ale z tych samych firm. Może ja Wam pokażę. To sobie zastopujecie i będziecie mogli przeczytać, co tutaj jest. Ręka mi się trzęsie. Nie wiem, czy coś widać. Mam nadzieję. Dobra. Może coś tam zobaczyłyście. Więc odklejamy. Oczywiście jest naklejeczka. Odklejamy, odklejamy, otwieramy i mamy coś takiego. Pełno farfocli, jak zwykle. Więc będę musiała czytać. Pierwszy to jest Lirak. O. I to jest rozświetlający krem multiwitaminowy. A coś tam, coś tam. Rozświetla, wygładza i doskonale nawilża skórę, przeciwdziała oznakom zmęczenia. Skóra wraca do normy, do formy, natychmiast odzyskuje blask, staje się gładka i bardziej elastyczna. I tu mamy 10 ml. Czyli to jest rozświetlający krem multiwitaminowy. Mamy tutaj 10 ml, a pełne opakowanie to jest 50 ml i kosztuje 149 zł. Zobaczymy. A drugą pozycją będzie Dermika. Znowu mamy napis tester. To jest troszeczkę wkurzające, ale nie wiem, jaka to jest polityka w tym właśnie. Jedni mówią, że te produkty muszą mieć takie nazwy, ponieważ nie wiem dlaczego muszą, ale że jak idą do Glossyboxa, to muszą właśnie mieć nazwę tester. Coś mi się wydaje, że chyba tak nie jest do końca. Po prostu to są testery. Dobra, to jest Dermika i to jest zmysłowy peeling kwiatowy do ciała serii Passionate Body. Intensywnie pielęgnujący peeling delikatnie, a zarazem skutecznie złuszcza komórki naskórka, nadając skórze miękkości i gładkości. Efekt aksamitnej, pełnej blasku skóry. To jest peeling do ciała. Tu mamy, oczywiście to jest tester, no tak, 50 ml, a pełny produkt to jest 200 ml i kosztuje 47 zł. Peeling do ciała, no nie wiem. Kolejnym produktem będzie Furtier. René Furtier. I to właśnie z tego to był chyba szampon ostatnio. Czy jakoś może w tym pierwszym Glossyboxie. I to jest suchy szampon, tak? Tak, suchy szampon do włosów Naturia. Szampon zawiera składniki absorbujące serum, skutecznie oczyszcza włosy na sucho, bez konieczności użycia wody. Przywraca włosom lekkość. Jeszcze raz. <laughs> Przywraca włosom lekkość, zdrowy wygląd i blask. I tu mamy 75 ml, a pełny produkt to jest 150 ml i kosztuje 79 zł. Tutaj nie jest napisane tester. No. A i data ważności lipiec 2003. Tfu, 2013. <laughs> Okej. Dobra, to mamy te trzy produkciki. No jest 5 produktów w każdym razie w tym Glossyboxie. <clears throat> Kolejnym produktem będzie chyba micelarny, woda micelarna, tak? Płyn micelarny z Avène. Płyn micelarny do oczyszczania i do makijażu skóry wrażliwej. Usuwa zanieczyszczenia oraz makijaż z twarzy, oczu i ust, nie naruszając bariery hydrolipidowej skóry. Bogaty w składniki nawilżające i kojące. Pozwala uniknąć przesuszenia i podrażnień skóry. I to jest 50 ml, a pełny produkt 200 ml kosztuje 44 zł. No więc tak.
I kolejne dwa. Aha, bo to jest pod czwórką, pod numerem 4 są dwa produkty z L'Occitane, albo L'Occitane, chyba L'Occitane się czyta. Krem do rąk z masłem shea, bestseller numer 1 L'Occitane. Krem do rąk z dużą zawartością masła shea, 20%, chroni, odżywia i zmiękcza skórę, Twoje ręce poczują się doskonale. To będzie jedno. Tylko które teraz? To będzie to. Taki produkcik. Świeci mi tu słońce. Tak. Dobra, wiadomo. Mała próbeczka. I to jest... Ile tutaj jest tego? Nie wiem, chyba... O, 10 ml. 10 ml. A pełny produkt 30 ml kosztuje 29,90 zł, a 150 ml 89 zł. I drugi to jest krem do stóp, również 10%, przepraszam, również 10 ml. I to jest krem do stóp z masłem shea. Zawiera antyseptyczny, oczyszczający olejek z lawendy oraz przeciwzapalny wyciąg z arniki, który redukuje podrażnienia i zaczerwienienia. Odświeżająca mięta chłodzi stopy. No i 10 ml. Pełny produkt kosztuje 29,90 przy 30 ml i 89 zł przy 150 ml. I to mamy wszystko. Powiem Wam szczerze, że jestem zawiedziona. Nie podobają mi się te produkty. Poważnie. Liczyłam na coś więcej. Tak Wam szczerze powiem, że za każdym razem mówię sobie, że więcej nie będę subskrybować tego Glossyboxa i mam, bo pierwszy, jak to jest, że pierwsze pudełko jak się kupi, to potem idzie subskrypcja cały czas, konta zabierają oni sami i trzeba samemu odwoływać tą subskrypcję. W każdym razie co miesiąc sobie powtarzam, że ją muszę odwołać i ciągle zapominam, a potem już jest za późno, bo i tak, i tak mi przysyłają i zabierają z konta pieniądze. W każdym bądź razie nie wiem, czy się skuszę na następne pudełko, bo to mnie jakoś nie przekonuje. No nie wiem. Nawet tutaj wszystko to są próbki. To jest duża próbka, ale Dermika to ja nie wiem, czy to jest jakiś luksusowy produkt, tak Wam szczerze powiem. I ta woda z lawendy też nie za bardzo. Suchy szampon. No powiedzcie same. Aj, próbeczki takie 10 ml kremu do stóp.
Ach, liczyłam na coś więcej. Nie wiem. Jeżeli też dostałyście Glossyboxa, to napiszcie mi w komentarzach, czy podobał Wam się, czy zadowolił Was to pudełko w tym miesiącu. No. Więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.